To jest tak, jak się spotyka, wiesz, samo się nasuwa, co robić? Ale będziemy jak? Ale tu potem to masz, zobacz, o tym, nie?
Bo na razie A, tu nie ma tej.
Nie, no tu jest właśnie normalnie.
Okej, dobra, to sobie tutaj robię.
O, jak mocno go naciśniesz, a jak troszeczkę ten pedał, to sama główka będzie chodzić, wiesz? Tylko jak troszeczkę wciśniesz pedał, widzisz, to możesz sobie jeszcze tak.
Aha.
O, tak, jest ups, nie?
Okej.
<laughs>
No. Prawda. A, i tutaj mamy klawisze zamiast.
No, tutaj właśnie nie ma tego joysticka. I lecimy, dajemy automat. Tylko odbijesz w lewo, bo mamy te, wiesz, o tym lusterku dobrze widać przeszkodę. Czy ty lecimy.
Dobra.
On puścisz z automatu, dobrze jest. Wiesz, ograniczone funkcje ma, bo w joysticku ma ich zdecydowanie więcej.
Coś nie będzie śrubu.
Tutaj nie, tutaj jak na przykład masz klawiszowca, to masz tylko jedną funkcję, no, na przykład ekonomiczną.
A, okej. Rozumiem. Czyli tamta jest bardziej rozbudowana.
No.
Ale z drugiej strony to ci zajmuje mniej miejsca.
No to tak. Ale na przykład przy takich samochodach jak wywrotki, czy gdzieś tam troszeczkę gdzie...
Gdzie jadę teraz? Tam, jak wczoraj.
Możemy dokładnie.
Aha.
Czy jakieś tam specjalistyczne, to tutaj nie ma szans manualnie zrobić nic, no nie?
No.
No bo on nie pozwoli ci ruszyć na przykład z takiego biegu, z którego on jak ci podstawi dany bieg, to wtedy ruszysz, jak nie, to nie ma szans, żeby go zmienić, nie?
Mhm. Rozumiem, a tam masz możliwość ręcznej zmiany.
W joysticku jest, no, zdecydowanie lepiej.
Mhm.
A druga sprawa na przykład przy hamowaniu silnikiem, nie? Że tam jest minus plus, czyli do zrzucania biegów też wszystko jest.
Mhm.
Co na pewno deska rozdzielcza, która jest przed nami, bo zmiany są tak naprawdę odtąd.
No tak, jest zdigitalizowany jest kokpit, tak?
Czyli zmiany mamy już odtąd.
Mhm.
Tutaj w wcześniejszym modelu były na wciśnięcie te uchwyty na kubki. No teraz jest to zrobione na stałe.
No.
Moim zdaniem lepiej, dlatego że duża część kierowców wyrywała.
Mam na górkę jechać? Czy tutaj?
Możemy w te ronda wyjechać sobie, wiesz, i tam tak, sobie pokręcisz.
Tu? Okej.
Tutaj jest też zmienione, większy schowek jest. On jest też podświetlany.
Aha.
Jak włożymy rękę, to tu jest taki czujnik ruchu i od razu światło się zapala na coś, nie?
Jak tu się zapala? No, ale tu się nie zapala. Tu nie widać.
Nie, zapala się. Wiesz, no, ale zobacz, jak tak weźmiesz, to się zapala.
A, bo jest słońce i nie widać. Mhm. Mhm. Okej.
No i tutaj jest też zmieniony ten kokpit główny.
Mhm.
Mamy te przyciski szybkiego dostępu do danych funkcji, na przykład nawigacji, radia, kamer, jakie tutaj możemy sobie zamontować. No i ten tablet, tak jak zauważyłeś, teraz prawy kierunkowskaz jak wrzuciłeś, to się pojawiła kamera, zobacz.
Tak. Mhm.
Zobacz, teraz możesz wrzucić, to zobaczysz, jaki ona ma tutaj promień widoczności, że całe te martwe pole praktycznie nie istnieje.
Wszystko widać.
Oczywiście Tablet jest dotykowy.
W tej chwili, jak wszyscy mamy smartfony, to jakby jest to intuicyjne rozwiązanie.
No to jest intuicyjnie, że weźmiesz tylko sobie, przewijasz pyk, pyk i już bardzo dobrze. Zwróć uwagę, że nawet zobacz, że nawet jak jesteś ustawiona już do pozycji kierowcy, to bardzo łatwy dostęp jest do tego tableta, nie?
Mhm.
Że on jest pod ręką, no nie?
No zobaczymy.
Zobacz, że nie ma problemu.
No jest.
Jak jest dobrze ustawiony fotel, niezależnie od wzrostu kierowcy, no i tutaj też te tryby są do zmiany, nie?
Mhm. Tak. Na razie miejsce.
Tej widoczności, tak jak tutaj teraz masz na przykład zużycie paliwa, ten kokpit główny, no nie?
No. No.
Z lewej strony, no i oczywiście prędkościomierz, obrotomierz, jaki bieg, na jakiej funkcji jesteśmy, automat, hamulec silnikowy gdzie jest, czyli te funkcje wszystko są dostępne.
Mhm. Mhm. Teraz mogę sobie tutaj ustawić zjazd na...
Zjazd na przykład, tylko że wiesz, na pustym to tego tak nie będzie to odczuwalne, tego hamulca silnikowego, a tutaj możemy też sobie spróbować tym.
Mhm.
Na pusto to on będzie szarpał, nie? Bo to jest za mocny troszeczkę.
Mhm. Okej.
Ten hamulec.
Nic nie widzę.
Zobacz, skręt ma elegancki.
Bardzo elegancki.
W tych małych lusterkach, zobacz, też jest ta widoczność bardzo dobra, tak?
Tak, widać to.
W tych dolnych, czyli jak skręcamy, to możemy. Bo właśnie jak jesteśmy na skrętach, to używamy tych lusterek.
A...
I zobacz, tutaj możemy sobie zmienić na przykład nawigacja, aby stąd przechodziła na ten główny kokpit, czyli prędkość już jest od razu, jest czas pracy kierowcy, no tutaj jest ta ikonka nawigacji.
<clears throat> Mhm. Mhm. Mhm.
No i też oczywiście jakim biegiem jesteśmy, to też wszystko widać.
Mhm.
No nie, to już teraz obrotomierza tutaj nie mamy na tej na przykład funkcji. Może być takie cztery tryby na przykład dla kierowcy.
A czym to zmieniasz tam?
Tym do góry. Góra dół.
A, góra dół.
Jeżeli na przykład mamy też kamery tylne, możemy tutaj.
Co tu?
To na przykład zamontowane do naczepy i jak podjeżdżamy pod rampę, to jak włożymy wsteczny, to też ten widok się będzie też oczywiście na tablecie, ale przychodzi też na kokpit główny.
No. Mhm.
Cały tamten środek.
Mhm. Czyli tu masz to cały ten widok z kamery.
Tak jest. Mhm.
Mhm.
No to on ma bardzo dużo możliwości, no nie teraz, ale taki tak naprawdę jest bardzo przyjemny, jeżeli patrzysz na niego, na te kokpity.
Mhm.
No nie, i plus ta kamera z automatu się uruchamia, jak mamy prawy kierunkowskaz. Poszli w tym kierunku, że są kamery wspomagające, bo tutaj można dookoła, wiesz, te 360 stopni.
No właśnie. Mhm. Jakby jest to rozwiązanie tradycyjne,
Mhm. Chociaż, no tak to przyjemny samochodzik, nie?
a masz inne wspomagacze, nie? Mhm. Bardzo. Bardzo przyjemnie się nim
I tutaj jest to fajne, że do każdego wzrostu kierowca może się ustawić, dostosować za kierownicę.
dostosować, tak.
O, bo jak na przykład będziemy zjeżdżać teraz, to ci dam gotowość tempomatu i teraz będziesz, jak będziesz zjeżdżać, to jedź, 30 coś kilometrów musimy mieć z górki, to jak sobie wciśniesz ten do zjazdowy, to on będzie powinien pokazać.
No. I teraz tym. Mhm. Czyli najpierw to wciskasz, a potem?
Tak, i teraz już ten. O, widzisz? I on już przechodzi 35, teraz będzie cię trzymał. A teraz można sobie na przykład prędkość zmniejszyć i on będzie hamował też.
Mhm.
Tylko na pusto, no to wiadomo, to tego się nie odczuwa, bo jak ładunek nas pcha, no to wtedy to fajna funkcja, fajnie to działa.
No tak, to trochę inaczej się zachowuje. No tak. Mhm.
Ale to też widzisz, jednym kliknięciem palca to możemy gdzieś zaparkować tu po lewej.
Tu?
Tam gdzieś mocno do lewej, żeby...
Ale tutaj? O tak, tu przed tymi chopkami.
No i przed tymi dokładnie.
No.
Podjedziemy tak, żeby przejazd tutaj był i jest ok, jest luks.
A jest? Jest dobrze?
Jest bardzo dobrze.
No dobrze, a jak jest dobrze?
<laughs>
No dobra, to co robię? Robię neutral.
Neutral i ręczny musimy zapiąć. Chociaż jak...
A, bo to jest, no właśnie. Aha.
Tutaj jest też taka ciekawostka, zobacz, jak wciśnij pedał hamulca. Ja puszczę ten ręczny, no nie?
No.
A zaraz wyłącz silnik, to z automatu od razu zapina, wiesz?
No tak, no to tak.
Czyli na przykład jakbyś też zostawiła go na automacie, to w tych klawiszach od razu wyrzuca na neutral i zapina ręcznie.
Mhm. Nowe Volvo FH. Mamy tablicę rozdzielczą zdigitalizowaną. Spory tablet. Tutaj mamy nowe półki, nowe uchwyty na napoje. Półki są podświetlane, w związku z tym w momencie, kiedy coś odkładamy, mamy delikatne podświetlenie. Jest gniazdo 12V, 24V, jest też gniazdo USB. Największa kabina FH XXL. Bardzo dobrze jest wyposażona. Mamy tutaj nowe półki, bardzo szeroki zakres regulacji kierownicy. Kabina jest duża, leżanka jest szeroka, 25 cm jest tutaj szerzej. I rzeczywiście można powiedzieć, że jest tu dosyć wygodnie. Można swobodnie spać, nawet jak się jest bardzo dużym. Lampka, schowki dosyć głębokie, nad leżanką półki otwierane w ten sposób. Sporo miejsca i naprawdę bardzo dobrze to wygląda.